Otwórz umysł. To głos ulicy.
To miasto nie śpi w ogóle. Betonowe lasy mokną, wiatr wieje w okno. Siedzę w oknie i wdycham samotność. Jak to jest? Gubimy się, jak startujemy i całe życie się odnajdujemy. Wracając do wyjścia punktu, źródła dźwięku, łamiąc fale lęku, biegnąc macamy po ciemku, szukając momentów, fragmentów harmonii, fundamentów, chociaż niewiadome goni. Pod nas skroni się perli, zasypia sternik, zatańczą umarli, gdy uwierzą niewierni. Praw powiernik na życia trajektorii, mozolny marsz do wiktorii. Mówią ci postronni, ci Bogu ducha winni. Czy naprawdę są inni niż ty? Ha? Czy naprawdę mniej winni niż ty? Ha? Czy to diabeł jest zły, czy my? O wiośnie bąka nieśmiały pąk. Kikuty.